Obama? Hell yeah!
Ostry ból gardła może oznaczać poważną infekcję wirusową. Potrzebujesz naprawdę szybkiej i skutecznej pomocy. Weź Strepsils Intensive z flurbiprofenem. To nowoczesne połączenie silnego leku przeciwbólowego oraz działania przeciwzapalnego i przeciwgorączkowego. Strepsils Intensive. Szybka ulga w ostrym bólu gardła. A teraz Strepsils w dużych opakowaniach. Oszczędzasz do czterdziestu procent. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nie ma chwili, żebyś o nich nie śnił. Wedel. Lody jak ze snów.
Zwariowane minionki! W każdym zestawie Happy Meal! W weekendy za dziewięć złotych.
Superkumulacja w Lotto osiągnęła nowy poziom. To już piętnaście milionów złotych. Graj o piętnaście milionów w punktach Lotto.
Gdy po całym dniu skakania twój łobuziak jest spragniony, Jupik Aqua daj mu, mamo, będzie mile zaskoczony. Jupik Aqua, niegazowana woda smakowa bez substancji konserwujących. Skocz po orzeźwienie!
Minionki w Stokrotce. Kolekcja runnersów i album z grami, a za pięć naklejek kubek z maskotką w niższej cenie. Kolekcja Minionki już w Stokrotce.
Tu? Tak teraz? Dłużej już nie wytrzymam.
Niezwykłe połączenie czekolady i karmelu. Mm. Płatki Lion. Dzika przyjemność.
Idealny na randkę. Przyjaciel kierowcy. Praktyczny w kuchni. A do tego dzwoni.
Halo?
W Heja Mix używasz telefonu jak chcesz, bo już po roku możesz go wymienić na nowy. Bez SIM-locka. Absurdalnie proste.
Heja.
Fuck, fuck.
Tam smutny pan.
Widzę po pana twarzy, że zatracił pan dziecięcą radość.
Ja pani twarzy nie komentuję, a praca sprawia mi ogromną radość.
Może dokończę, tak? To nie jest dobry sposób czerpania radości przed świętami. Prawdziwą dziecięcą radość przypomni sobie pan, jak pan spróbuje wedlowskiej czekolady.
Proszę. Ja też chcę taki bilecik.
Zaparkować zadem na chodniku?
Wedel. Poczuj dziecięcą radość.
Pora turbo doładować Happy Meal razem z drużyną Sonika i Shadow. W zestawach